Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Zaraz porozmawiamy z osobą, która chyba nie chciała być, chyba nie była mile widziana na konferencji Prime MMA Show. Kto to taki, to przekonacie się już za sekundkę. O jest, to jest on.
Nagrywałem sobie.
Siema. Co się stało?
Cześć.
W brodę, taki biały proch.
No tutaj widzisz jeszcze peruka. Takie ten. No chciałem wejść sobie na konferencję, bo mam zakaz wejścia na konferencję, więc uznałem, że muszę wejść.
Kolejny twój zakaz.
Kolejny mój zakaz, który został z powodzeniem złamany, bo wszedłem.
Wszedłeś, ale potem co się stało?
No ale no potem poznał mnie jeden ochroniarz, który mnie zna tam już od paru lat z fejmu i brzydko mówiąc się rozjebał i mnie wyprowadzili <laughs> wszyscy.
Swojemu. Okej, o co chodzi z tym zakazem?
No bo kurde jóźwiak pilnował, żebym tu zadymy nie zrobił, wiesz, no chorzy to. Boją się tego Kałuskiego, że w dziurę tutaj mnie by dostał po prostu, wiesz.
No to się chyba nazywa Prime Zadyma.
No właśnie, no boją się o prawdziwe dymy. Bo oni mają, to są sztuczne dymy, a jak przychodzi prawdziwy dym, to się boją właśnie o bezpieczeństwo.
Jesteś sam czy z ekipą?
Sam, no jak widzisz.
Zobaczymy, dawaj, dawaj, zobaczymy.
Zajrzyj.
To jest ekipa?
Ale mam miecz w bagażniku.
Nie ma ekipy jeszcze. Zobaczymy do bagażnika.
Tak.
Czy tam ktoś jest w tym bagażniku?
Tak, zobacz, w stroju w bagażniku.
Zobaczymy, czy ktoś w bagażniku.
Otwórz bagażnik.
Zaraz zobacz, o.
Laska.
Jest laska, to świętego katana jest jakaś, to jest już broń biała.
Nie, no ale z laską wszedłem, nie?
A to? A to?
To jest do trenowania kendo.
Aha, do trenowania, okej, dobra. Nie wnikam, ja się nie znam. Dobra, przed chwilą rozmawiałem z Piotrem Kałuskim i powiedział, że to nie oni, to nie ochrona chroni go przed tobą, że to nie ciebie przed nim, tylko na odwrót.
Okej. To czemu śmieciu, tchórzu bałeś się bić z Tarzanem, bo też przyszedł. Odmówiłeś walki Tarzanowi obsrańcu. I co, ty jesteś impotentem, gościu. Ty się boisz wszystkich.
A powiedział też, że miałeś ty dostałeś propozycję walki z nim.
No i zgodziłem się. Zgodziłem się, ale moi włodarze powiedzieli, że ja już w takim gównie nie będę się taplał, bo ja dostałem twojego pana do zgwałcenia, a nie takiego śmiecia jak ty.
Pana, czyli?
No jak to jest jego panem?
No to ty musisz powiedzieć, ja nie lubię.
No ja będę... Ja dostałem to, czego chciałem. Ja zawsze dostaję to, co chcę.
Czyli z kim będziesz walczył?
Z tym, kto mi napluł na auto.
A napluł ci Amadeusz, tak?
Wajchę przełóż.
Okej, a kiedy się będziecie bili?
No, zobaczycie.
Dobra, czy dzisiaj dojdzie do twojej konfrontacji z ochroniarzem z Tindera?
Nie no, ile mam czekać na taką pizdę, jadę stąd, no bo nuda.
To przyjechałeś specjalnie z Trójmiasta?
Nie miałem z nagrywki do High League właśnie No i przy okazji zadzwoniłem do mojej koleżanki Roxany Piątkiewicz, serdecznie ją pozdrawiam i ona mi zrobiła taki super make-up, bo się tym zajmuje, kupiła perukę, wszystko. Nie wiem, czy macie mnie nagranego, jak ja tam wyglądałem, jak nie, to sobie znajdźcie, bo już znajdźcie sobie, bo no, ochrona nikt się nie szczaił, tylko gościu, który mnie zna od lat, nie, no więc...
Nie, nie, nie. Na Instagramie widziałem. Okej, ale przed chwilą też ochroniarz z Tindera powiedział, że może się z tobą bić wszędzie, na parkingu, na ulicy.
Dobrze, dobrze, to będziemy się bili.
Ale jakby teraz tutaj przyszedł,
No to byśmy się bili.
to może po niego zaraz pójdziemy.
No ale gdzie on wyjdzie przed walką teraz? 5 dni przed walką. Takie gadki to wiesz, do kamery, a wszyscy wiedzą, że ja tu stoję i co? I gdzie oni są?
I zakazu nie ma.
No zakazu nie ma, ja se stoję sam.
Ale jesteś zdziwiony, że byłeś zdziwiony, że nie chcą cię wpuścić na Prime?
No tak, no zdziwiony byłem z Jóźwiaka zachowaniem, zachował się jak cipa w ogóle, naprawdę uważałem go za poważnego faceta, naprawdę.
A jak to właśnie wyglądało?
Straciłem szacunek do tego człowieka, bo bez mojego miasta i zachował się jak niepoważnie, no i tyle. Bez względu bezpieczeństwa, jakieś cyrki robić, powiedziałem, że udzielę wywiadu normalnie, to twój frajerski zawodnik się rzucił na mnie, jak stałem z dziećmi, robiłem zdjęcia. Ja się zachowuję jak cywilizowany człowiek, zobacz, jaki mam strój ładny. Garnitur na miarę, a nie jakieś wiejskie szaty jak wy.
Okej, ale wszedłeś i co się potem stało?
Wszedłem, no i wyszedłem, no bo mnie poznali ochroniarze, nie? No i widzisz, i Jóźwiak, nie, nie, musi wejść, musi wyjść, bo się popłacze. Zabierzcie mi kredki. Słabe, słabe zachowanie, bardzo, no.
No dobra, ale jak przyszedłbyś tam i zobaczyłbyś Kałuskiego, to co byś zrobił?
Nie, no ja nie chciałem się z nim bić, no ja chciałem tylko jajkiem mógł w niego rzucić i to wszystko przecież.
Masz jajka?
No tak.
Zaraz zobaczymy.
Żeby miał jajka w przyszłości, żebyś miał jaja, gościu, takie wiesz, prawdziwe, bio, <laughs> a nie takie te twoje puste.
Aha.
Dobra, mordo.
Dobra, dzięki.
Dzięki, bo kurwa już widzisz, wywiadu chciałem udzielić już trzeci czy czwarty nawet. Wszyscy do mnie przychodzą.
Był tu ktoś jeszcze?
Tak, Michał Rogoziński, super.
O proszę.
Od nas Hajlik też dziennikarz, nie no.
Czyli my na szarym końcu jak zwykle.
Czyli no tak, ogólnie tak, jak ostatni przyszedłeś.
No ale ostatni będą.
Ale pierwszymi, tak.
Oczywiście.
Bardzo serdecznie pozdrawiam.
Dzięki.
Zawsze, jak zawsze było bardzo miło.
Dziękujemy bardzo.